Jesienne targi rolno-ogrodnicze Agromarsz – Przyjazna energia w domu i zagrodzie. Praktyczne zastosowanie instalacji fotowoltaicznej w gospodarstwie.
Gospodarstwo dwunastohektarowe położone we wsi Radlin, powiat jarociński, współpracując z Powiatowym Zespołem Doradztwa Rolniczego w Jarocinie, uzyskało dofinansowanie do budowy instalacji fotowoltaicznej w ramach operacji Modernizacja Gospodarstw Rolnych finansowanej przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Poznaniu. Celem inwestycji było osiągnięcie oszczędności w zużyciu energii elektrycznej. Ze względu na specjalizację gospodarstwa, jaką jest uprawa warzyw, energia wytwarzana przy pomocy paneli fotowoltaicznych zostanie przeznaczona na utrzymanie odpowiednich warunków temperaturowych przechowalni płodów rolnych, a także wspomoże system nawadniania pól. W czasie analizy zużycia energii elektrycznej w gospodarstwie postanowiono zastosować moc instalacji na poziomie siedemnaście przecinek cztery kilowatopik, która zabezpiecza roczne zapotrzebowanie. Całość instalacji w ilości sześćdziesięciu paneli usytuowana jest od strony południowej na budynku przechowalni. Ogniwa fotowoltaiczne podłączone są do wysokiej klasy falownika, a następnie do licznika dwukierunkowego. Na założenie instalacji fotowoltaicznej gospodarstwo rolne wydatkowało kwotę siedemdziesięciu tysięcy złotych. Połowa tej sumy została sfinansowana z dotacji, a roczna planowana oszczędność w zużyciu energii elektrycznej wyniesie około piętnastu tysięcy złotych. Zwrot inwestycji nastąpi po pięciu latach.
Jesienne targi rolno-ogrodnicze Agromarsz – Przyjazna energia w domu i zagrodzie. Praktyczne zastosowanie instalacji fotowoltaicznej w gospodarstwie.